Witam moje kochane panienki na czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. Witam Was z całego serduszka. Mam nadzieję, że naładowane akumulatorki po urlopie. A dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie wyjechali, życzę, żeby naładowali. To tak na marginesie. Słuchajcie, no tak, wakacje są jeszcze, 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 jeszcze się nie skończyły. Jeżeli macie możliwość, to oczywiście korzystajcie. No i co? Wracamy do tego, co, yy, co chciały, chciały Wam przekazać aniołki. Życzę, żeby to czytanie było dla Was cudowne, magiczne, anielskie i żeby wniosło same dobre rzeczy do waszego, do Waszej duszy. To tak na wstępie oczywiście zapraszam na indywidualne czytania. Zapraszam na, yy, na energetyczne oczyszczanie. Jeżeli ktoś z Was czuje taką potrzebę, oczywiście zapraszam na energetyczne oczyszczanie, ale to jest, mówię tak na marginesie. Natomiast teraz zapraszam Was na czytanie anielskie od aniołków. Dobrze, drogie panienki, żarty żartami, lubię sobie nieraz po, pożartować, ale teraz to, co najważniejsze dla Was. Oczywiście we wrześniu wchodzimy, siedemnastego września wchodzimy w nowy okres numerologiczny, także będzie się, się działo. Dobrze. No, dla niektórych mm, panienek wnieście do życia lub wnosicie do życia więcej pozytywnego myślenia i się zaczyna coś dobrego dziać. Natomiast to pozytywne myślenie jest koło karty dzieci, tak? Przestańcie czarno widzieć na, na temat swoich dzieci, że się coś wydarzy, że się coś stanie, że im coś za, zagraża, czy, czy takie inne rzeczy. Kompletnie. Twoje dzieci, przepraszam, twoje dzieci są chronione, e, także mają dużą ochronę. Wnieście właśnie to pozytywne myślenie do swoich dzieciaszków, tak? Masz dużą ochronę, bo twój dom też jest chroniony, jesteś cały chroniony, można powiedzieć, że jesteś pod opieką naprawdę całego sztabu anielskiego, także możesz robić wszystko, co chcesz z takim naprawdę luzem. Więcej pewności siebie. Jeżeli coś ci nie pasuje, dopuść prawdę do siebie i powiedz dosyć, chcę zmian, najwyższa pora, tak? W tym wszystkim jest potrzeba też, moja droga panienko, wiara i zaufanie, bo nieraz niestety z tą wiarą i zaufaniem u ciebie jest, jakby mówię, na bakier, tak? Nie za bardzo <laughs> wierzysz innym, nieraz nie wierzysz nawet sobie, także tu pod tym kątem Yy, mówię, daj więcej luzu tym dzieciakom swoim, bo macie, mają, mają ochronę, niech pozwalaj im na to, żeby, żeby doświadczały, tak, a nie ograniczaj. Nie każ im żyć yy, twoim życiem, yy, tylko pozwól im, żeby, żeby same decydowały, bo tutaj też takowoż dla niektórych jest taki przekaz, tak? Prawo przyciągania, także to, co myślimy, to, co, co pragniemy, to, to w naszym życiu się, jakby mówię, materializuje. No i znowuż tutaj, co już kiedyś chyba, nie wiem, u Was mówiłam, nauczcie się to dawanie z przyjmowaniem równoważyć, tak? Bo część z Was jest dużymi dawcami, kompletnie nie umiąc przyjmować. Tak to wygląda. I nauczcie się w tym wszystkim, właśnie w tym swoim życiu asertywności. Nauczcie się mówienia nie, takiego stanowczego, takiego, takiego yy, normalnego, tak? Takie słowo nie, nie to, że nie, bo ja nie chcę i tak sobie i tak dalej, tylko na temat nie, bo mam prawo mówić nie. Nie czuję tego, nie widzę tego, tak? Także ta asertywność jest bardzo, bardzo ważna, tak? Dla wielu z Was będzie coś związane z pracą, z przedsiębiorstwem. Niektórzy może będą otwierali jakąś nową działalność. Niektórzy mają okazję zmienić pracę, także mówię tutaj coś yy, ze zmianą, to, co Wam da, kochane moje, też obfitości, tak? Także jeżeli coś chcecie tutaj zmienić odnośnie pracy, idźcie w to, bardzo dobry czas, także nie, nie zastanawiajcie się, bo, bo dobry moment, moje kochane panienki, tutaj dla Was, tak? Też obfitości, także dużo, dużo dobrego przy, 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 tej, przy tym przedsiębiorstwie. Tak jak mówię, niektórzy będą otwierali działalność, niektórzy będą zmieniali pracę, niektórzy będą, jakby mówię, bardziej chcą rozwinąć już swoją istniejącą działalność. To może być w różnych aspektach, ale, ale przy tym jest do, dobra, dobra obfitość, napływ i tak tutaj pod tym kątem no, nie ma się, nie ma się co, czego bać, drogie panienki. Dobrze. No właśnie, więcej odwagi w swoje życie, dobrobyt, dobrobyt, znowuż pokonanie trudności. Mówię, kochane panienki, siedemnastego września zmiana na piątkę wchodzimy. Piątka to zmiany, piątka to dobrze wykonana praca. Taka jest oczywiście moja ocena, tak ja to widzę. Tak, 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 takowoż też to doświadczam. Każdy będzie oczywiście widział to inaczej, każdy będzie doświadczał inaczej. Natomiast dla Ciebie, kochanie, odwaga. Jeżeli włożysz odwagę w swoje życie, jeżeli zdecydujesz się na, na coś, yy, wprowadzenie tej, tego, tej, tej, tej zmiany w życiu, czeka Cię przy tym dobrobyt, pokonanie trudności, E, I potrzeb-, potrzeb-, potrzebo-, potrzebowałeś też, tak jakby mówię, potrzebujesz, tyle ci powiem, oczyścić swoją przestrzeń ze starych, takich mówię, schematów, z tych starych brudów i do tego była ci potrzebna e, anielska terapia. E, witamy, dzień dobry, dzień dobry. Już jestem. Także no, <laughs> mała dygresja, oczywiście ta anielska terapia na pewno y, tutaj też ci pomoże. I przemiana zawodowa, tak, u niektórych lub u większości panien, no oczywiście nie u wszystkich, słuchajcie. Nie możemy się czepiać, że wszystkie panny właśnie teraz będą zmieniać pracę. To nie o to chodzi. Jeżeli ktoś potrzebuje jakiegoś więcej informacji, oczywiście zapraszam na indywidualne czytania. To jest y, ogólne. Przemiana zawodowa u większości z Was może y, przynieść coś dobrego i tego się trzeba i należy trzymać. Zobaczymy, co Wasza dusza chce przekazać Wam w pędzie życia. Co tutaj chce przekazać Wam ta Wasza duszyczka. Zobaczymy dla panienek na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. Hmm. Moje kochane, jeśli ktoś lub coś cię skrzywdził, jeśli ktoś lub ktoś cię skrzywdził, pozwól Bogu i Wszechświatu się tym zająć. E, no cóż mogę powiedzieć, zabliźniamy rany, a czas na leczenie ran, czas na lizanie ran. E, ewentualnie to już powinno, to już powinno być po. By byłyście na tym etapie tego, tego skrzywdzenia i ode-, odchodzimy od tego. No trudno, słuchajcie. Życie płynie dalej. Idziemy dalej i marzymy dalej, tak? A błąd w tym wszystkim było, kochane, kochane moje panienki, bo próbowałyście zyskiwać y, miłość poprzez bycie czyimś niewolnikiem. I tego już więcej nie rób. Pamiętaj, że ty też się liczysz, że jesteś równym, równą istotą z tą drugą istotą, którą poznajesz. To jest bardzo ważne. Nie to, że ja jestem lepsza, ty jesteś gorszy. Ja jestem gorsza, ty jesteś lepszy. Tu nie o to chodzi. Kto mądrzejszy, kto piękniejszy, kto bogatszy, kto mądrzejszy. Nie o to kompletnie. I wy potrafiłyście po prostu, jakby mówię, zejść do niższej, w imię miłości zejść do, na, na niższy poziom. A to nie, nie, nie o to chodzi. Także taki jest przekaz od waszej duszy, żeby zabliźniła się ta rana, żeby już zakończyć rozrywanie, rozdrapywanie tej rany i przestać pozyskiwać miłość przez bycie czyimś niewolnikiem, bo nie o to tutaj chodzi. Dobrze, zobaczymy, jaki problem ewentualnie tu może wystąpić u Was, czego nie lubię kompletnie o tym rozmawiać. Lubię rozmawiać o czymś konstruktywnym, dobrym, pozytywnym, a nie o tym, ale no niestety yy, nieraz jest i tak. Także zobaczymy, jaki problemik i jak ten problemik raz, dwa, ciach, ciach rozwiązać, tak?
Um, no wina, wina. Można powiedzieć, że nosisz w sercu winę czyjąś za to, co ktoś zrobił, winę swoją za to, co ty zrobiłaś. I to jest to, to, jest to, to skrzywdzenie, tak? On jest winny, ona jest winna za to, co mi zrobiła. Ja jestem winna, ja jestem winny, bo ja zrobiłem to jej, jemu. No nie tędy droga. Dla niektórych to było tak bardzo dotkliwe, że można powiedzieć, że, że, że to była aż taka tęsknota przejścia, można powiedzieć, na, na inny wymiar. No naprawdę to było bardzo bolesne dla was. Bardzo bolesne. Jak rozwiązać tą, tą, tą bolączkę tej, tej winy? Jak to zakończyć? Jak się z tym, z tym uporać? Jak to... No moje kochane. Leczmy e, tym, co nas... Jak to było? Przepraszam, bo mi wyleciało z głowy. E, lecz tym, czym się strułeś. <laughs> Lecz tym, czym się strułeś. Tak, przypomniało mi się, to taki, takie, takie po, powszechne powiedzenie już, już teraz oczywiście rzadko stosowane. Miłość, kochany, moja panienko. Prawdziwa miłość jest w stanie zagoić tamtą ranę, tak? Tylko tak jak mówię, bądź równy. Bądź na równi. Tak? Ok? I czeka cię i oby, oby do twoich, do twojego serduszka zapukała ta miłość. Podejrzewam, że, że to się stanie. Zobaczymy, co tutaj jeszcze szybciutko dla was, no bo aż jestem, nie no, muszę aż tą, tą talię wyciągnąć jeszcze. Mm. Będzie się działo, będzie się działo, oby. To jest wasze antidotum. To jest wasze antidotum na, na to, na to zdruzgotane serce, zmielone. Ktoś wrzucił w maszynkę, zrobił po prostu siekane, doprawił solą, pieprzem. Także tu na, na, to, na tą bolączkę tego, tego zmielonego serca jest właśnie taka prawdziwa miłość. Na równi, tak? Okej. Co dla ciebie? Od nowa, mówię. Zaczniesz jak Feniks z popiołów odradzać się, zaczniesz być znowuż tą silną arcykapłanką, gwiazda, szczęśliwy czas na robienie optymistycznych, długoterminowych planów. Jesteś, mój kochana, kochana panienko, na właściwej ścieżce. No i cóż, generalnie powinnam zakończyć czytanie, tak jak zawsze powtarzam. Karta Słońca, jedna z piękniejszych kart, zaświeci dla ciebie słońce. Można powiedzieć, że wychodzisz jakby z tunelu ciemnego i, i zaczynasz widzieć te, te już pierwsze promienie słońca. I już zaczynasz widzieć. I z każdym krokiem, który idziesz do przodu, ta jasność coraz bardziej cię jakby Jakby daje ci, ci, ci jeszcze większego powera, żeby, żeby szybciej iść, o, na tej zasadzie, w tą stronę słońca. To jest coś pięknego, tak? Pomyślny, genialny wynik prowadzący do sukcesu, pomysły. Będzie się działo, będzie się działo, roi się w twojej głowie nowy pomysł na nowe. Potrzebujesz też impulsów, ty jesteś osobą pracowitą, energiczną, taką, nie lubisz stagnacji, a, ale nieraz niestety warto też w takim, w takim, w takim stanie pobyć, bo nasz organizm potrzebuje też na to, żeby naładować właśnie te akumulatorki. Dobrze, co dla panienki na wrzesień dwudziestego dwudziestego, dwudziestego dwa tysiące dwudziestego roku jeszcze aniołki. Zażegnaj stare, no mówię, liżemy ranki, zakończyły, e, zakończy się pewien etap twojego życia, lecz e, rozpoczyna się nowy, jeszcze lepszy, pamiętaj, jeszcze lepszy nowy etap w twoim życiu, moja droga panienko. Czy tak można? Oczywiście, że można. Oczywiście, że można. Jest wszystko w porządku, nie ma się czym martwić, wszystko idzie w pozytywne, w pozytywną stronę. To jest właśnie, to jeszcze raz Wam pokażę tą piękną kartę. Zażegnaj stare, witaj nowe. Mm. Wszystko w porządku, naprawdę się kompletnie nie ma czym martwić. Oj, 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 oj. No, twoje modlitwy zostaną wysłuchane zimą, także mm, coś pięknego zadzieje się, się zimą. Co? Powiem Ci krótko, moja droga panienko. Dziwne, bo mówi się, że maj jest miesiącem zakochanych, ale Ty się otworzysz na prawdziwe uczucia właśnie w okresie zimowym. Zadzieje się coś takiego, że spojrzysz na kogoś, spojrzysz mu w oczy i będziesz wiedział, że to jest ta osoba, na którą czekałeś. Twoja cudowna, prawdziwa połówka jabłuszka, tak? To się zadzieje, moje kochane, moje kochane panienki. W okresie zimowym. Mówię, no, nie jest to okres uczucio, uczuciowy, tak się mówi, ale ja wiem, czy na uczucia chyba jest zawsze dobry czas. Także tyle, tyle tak to widzę. Dobra, moje kochane, najukochańsze panienki, powiem Wam jedno. Ostatnią kartę Wam wyciągam z, z, mojej, z mojej nowej talii. Co powiem? U wszystkich, których teraz stawiałam na ten, na wrzesień zna, znaki czytania, okazywało się, że z tej karty, którą czytałam Wam, okazywało się, że jakby podsumowanie tego wszystkiego, co było mówione tutaj wcześniej dla Was. Zobaczymy, czy takowoż też się u Was zadzieje. Moje drogie panienki, Co dla panienek? Archanioł Chamuel. Działa za pośrednictwem różowego promienia miłości. Wyciągniętej te, tej karty oznacza, że jesteś gotowy. No i to powiedziałam, powiedziałam to, co, to, co mówiłam, to się stało. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że jesteś gotowa, gotowy, by otworzyć swe serce na przyjęcie miłości bezwarunkowej. Wasze miłości były zawsze warunkowe, można powiedzieć. Na dzień dzisiejszy ta miłość, która przyjdzie, jeżeli z niej skorzystasz, moja droga panienko, to będzie miłość bezwarunkowa. Miłość nie zna granic i akceptuje wszystkich takimi, jakimi są. Miłość nie osądza. Prawdziwa miłość jest tak potężna, że unicestwia krzywdy, złość i rozłąkę. Pozwól miłości wpłynąć z twojego serca i obmyć tych, których kochasz, tych, których nie lubisz oraz tych, których nie znasz. Dzięki temu utworzysz most światła. To, co mówiłam o tym świetle, <laughs> patrzcie, no to jest niesamowite, po którym mogą się poruszać aniołowie, niosąc spokój i nadzieję. W zamian twoje życie będzie błogosławione i pełne miłości. Afirmacja: moje serce przepełnia promień miłości. Niech słowo ciałem się stanie, to co powiedziałam, słuchajcie, jakaś potęga tych, tych kart i tych, tych przesłań anielskich, że, że, że wyciągając właśnie tą, tą ostatnią kartę, to jest, mówię, tak jakby podsumowanie tego, co, co mówiłam wcześniej. Światło, tunel, idziecie szybciej, miłość prawdziwa. Tego Wam z całego serca życzę, moje drogie panienki. Niech słowo ciałem się stanie. Niech prowadzi Was naprawdę błogosławiona droga miłości. Tego z całego serca Wam życzę. I zapraszam na następne czytania i na indywidualne oczywiście zapraszam też z całego serca. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.